Ale to jest jeden z dwóch wariantów. Tych wariantów jest 5, pozostałe 3 są całkowicie inne niż to.
Tu jest otwarcie, rynek spadał, pierwsza pozycja, bo dwoma pozycjami wchodzę, pierwsza została tam zamknięta, o właśnie tutaj.
To nie jest jeszcze typowy SOP, tak? To, że rynek tutaj odwraca, to jeszcze nie jest typowy SOP. Ja czasami decyzję podejmuję w punkcie E tutaj. Rynek cofnął się tutaj, gdzie się spodziewamy tego i dokonuje ruch w kierunku trendu, czego się spodziewamy, bo tak w punkcie A już pokazał, tak? Także tutaj mamy screen, na którym mi wprowadziłeś, że punkt na górze, punkt 1 to jest wejście w rynek, a na danych tutaj punkt 2 pozycja została zamknięta, bo rynek zaczął spadać.
Tak.
Wejście było na szczycie i naturalnie zamknęło pozycję, bo duża rozpiętość pipsów w dół spadała, więc zamknęło nas. To jest bardzo częsty efekt, tak? Także nie wchodzi się na szczycie, tylko patrzymy, jak rynek wzrośnie i ile opadnie.
Mhm.
To jest akurat Kanadyjczyk, tak? Ale dajmy na to, że jest to euro-dolar, czyli waluta, która robi te 120 pipsów dziennie.
Tak. Mhm.
To jak tutaj rynek strzelił 80 pipsów dziennie, 70 czy 100, blisko do górnej granicy swojego ruchu, to ciężko oczekiwać, że ten moment tutaj jeden, który tylko cofał się o 5-7 pipsów, to jest moment testowy. Nie, to jest moment wciąż rozpędzenia pociągu, który jak pociąg się zatrzyma, to nie będzie stał 3 minuty, tylko będzie stał 15 minut, jeżeli to jest Warszawa czy jakiś centralny.
Mhm.
Wtedy cena się obniża do punktu A, albo cena się obniża do punktu B, czyli momentu wejścia w ogóle w rynek.
Mhm.
To jest jeden z wariantów głównych. To nie ma znaczenia, jak wysoko.
Tak.
Ktoś później będzie myślał, nie tutaj na wsparciu oporze rynek odwrócił. Nie, on mógł z punktu E odwrócić tak samo i od tego punktu widzimy, czy on złapie formę tych kupujących, czyli że pociąg znowu jedzie w tym samym kierunku, czy może odwraca z tej stacji na południe, tak?
Tak.
Ktoś tego nie wie, to na danych patrzy, o tu rosną nie wiadomo jak, o tu rosną, to wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Mhm.
Czasami fartem, jak wejdziesz stosunkowo wcześnie, tutaj w punkcie A tym razem, czy punkcie B, to jeszcze ci się pofarci, że te 40 pipsów właśnie 50 rynek złapie i nawet jeszcze jest ruch na korektę i wciąż jeszcze jesteś w rynku. Bo po takim dużym ruchu rzeczywiście rynek będzie chciał ile odpocząć? 20, 30, 40%, tak? A tych wariantów w sumie jest 5. Także spojrzymy na różne takich bazowych, bardzo prostych.
Tak.
Co się stanie, jak on na bungee rozciągnął linię, cofnął się troszeczkę do góry, nie? Skoczył na bungee, więc ta lina się chwilę cofa i gościu znowu spada, trochę się rozciąga ta linia, nie?
Tak.
To jest właśnie ten moment, ale to jest jeden z dwóch wariantów.
Mhm.
Tych wariantów jest 5, pozostałe 3 są całkowicie inne niż to. Czyli na przykład rynek wraca do momentu naturalizacji strefy podaży popytu i stąd dokonuje decyzji, że spadamy dalej.
Tak, tak.
To jest wtedy trzeci wariant. Wpadnij na zajęcia i pokażemy to ludziom na żywo. Ok, czyli tu jest klasyczna sytuacja, kiedy tu mieliśmy szczyt w punkcie A.
Tak.
Zobacz, jak rynek się cofa. On się nie cofnął tutaj, tak jak ja sugerowałem, że może się cofnąć do B, a może się punkt do C i dalej zaczął rosnąć.
Ja się
I na pewno tego typu momenty do wejścia w rynek są lepsze niż moment D, Jest lepszy niż moment A. Może się uda, że jeszcze rynek wzrośnie, albo może nie weźmie korekty. Co to jest za dużo może. Ja czasami decyzję podejmuję w punkcie E tutaj. Rynek cofnął się tutaj, gdzie się spodziewamy tego i dokonuje ruch w kierunku trendu, czego się spodziewamy, bo tak w punkcie A już pokazał, tak? Czyli nie cofnął się do punktu F, czyli już pokazuje wcześniej, przedwcześnie, ale kierunek.
Zaraz po wejściu gwałtownie spadło i mnie wyczyściło na cienie w dół.
Tutaj miałeś stop loss, tak?
Tak, dokładnie.
Stop lossy jakie ustawiamy, tak. Tu jest para walutowa, czyli normalnie stop lossy byłyby ciasne, ale na S&P 500 i złocie, jakbyś ustawił takie stop lossy, jak ty ustawiałeś tutaj i tutaj, to no zamknie cię w połowie, jak nie większości transakcji. Bo my, wiesz, połowę w życiu mamy rację, połowę nie mamy racji. Wiesz, nie musimy być 80% razy skuteczni, tylko chodzi o to, żeby dobrze stop lossem operować właśnie. I tu ten stop loss, krótko mówiąc, jest za krótki. Nie ustawiamy stop lossów, że wchodzisz w rynek tutaj w pozycję krótką i stop loss tutaj, na złocie czy ropie, czyli stop loss musi być bardzo szeroki. Wtedy musisz być gotowy, że wykres będzie próbował czyścić tutaj wszystkich leszczy tutaj i odwrócić ich, nie? Ty nie wiesz, czy kolejne 100 pipsów, czy 50 w ten dzień, w tym dniu się wykona, czy nie, tak? Bo cała rozpiętość tego ruchu, zobacz, to jest tutaj hu, hu. Tutaj mamy moment typowy danych, tak? Także tu jest jeden z wariantów.
Tak.
Jest jeden z wariantów, kiedy rynek poleciał przeciwko trendowi, można powiedzieć, który jest spadkowy, nie? Wyczyścił się tutaj do strefy podaży popytu, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, że to na danych nie zawsze, ale stosunkowo częściej niż byśmy chcieli będzie miało miejsce. Także zobacz, znowu tutaj wchodząc w pozycję A czy B, to byśmy byli typowym dawcą kapitału w pierwszych 3, 5, 10 minutach, nie?
No to by była powtórka z tego, co było na wcześniejszych slajdach.
Tak. Poczekaliśmy spokojnie do momentu, aż rynek ustabilizował się, czyli pokazał jednak, że nie będzie rósł, że będzie spadał. Mamy pattern numer 2, czyli typowy przestój, co mógł ten przestój się tutaj też w pozycji A wykonać i rynek mógł rosnąć.
Tu jest otwarcie, rynek spadał, pierwsza pozycja, bo dwoma pozycjami wchodzę, pierwsza została tam zamknięta, o właśnie tutaj, a w momencie jak zamknąłem pierwszą, to w drugiej pozycji przestawiłem na kilka pipsów zysku i czekałem na dalszy rozwój sytuacji.
Czyli tutaj nieduży zysk odebrałeś po prostu na tej danej, nie celując w 1500 pipsów, tylko w nieduży ruch.
Tak, dokładnie.
Tak, czyli tutaj mamy sygnały odwrócenia benchmarka, który nie spada już, czyli wygląda, że te dane po prostu spowolniły i to było na tyle i pozamykałeś transakcję i to wszystko, tak?
Bo zobacz, jak masz dużą świecę spadkową i później ta wzrostowa z cieniami, więc tu mógł być pattern numer 2, ale gwałtownie zaczęło spadać i jeszcze gwałtownie odbiło do góry i jak zaczęło znowu wybiło tą pierwszy bar wzrostowy, no to otwarłem na potencjalny SOP, tylko że no chyba troszeczkę za wcześnie i za słabe to było.
Tak. Tak. Nie, to nie jest szybki odwrót pozycji typowy, tak? Zobacz, tu jest wsparcie opór, tutaj z punktu B odwróciliśmy do góry, tu jest punkt A, czyli przebicie wsparcia oporu, które zaczyna się testować w ten sposób.
Tak.
I tutaj kilka pipsów tylko dlatego, że fala jest ABC spadkowa i że nie weszliśmy tutaj w aspekt mocno sprzedaży i rynek odwrócił się o kilka pipsów od ostatniej świecy, no to cię po prostu wprowadziło w błąd.
Aha.
SOP polegałby na tym, że mamy tego typu sytuację i wykres na tym poziomie tutaj A, wsparcie oporu, się testuje i mocno zaczyna zapierniczać do góry z testem tego typu.
Tak.
Widzisz różnicę dramatyczną pomiędzy momentem 1, który tutaj ćwiczyłeś, a pomiędzy momentem 2, który ja narysowałem.
Tak. Mhm.
To jest dramatyczna różnica, dlatego SOP nie jest momentem po prostu odwrócenia jakichkolwiek wsparć oporu. Tutaj tak samo w tym momencie, tak? To nie jest jeszcze typowy SOP, tak? To, że rynek tutaj odwraca, to jeszcze nie jest typowy SOP. Tu albo myślimy fundamentalne uderzenie kupujących silne i to na instrumencie typu S&P 500, który jest wzrostowy generalnie, więc spadki mu się tutaj już znudziły, tak? Albo predyspozycja jakaś spadków fundamentalnie dawała nam sygnały, że może już nie.
Tak, tak.
Szybkie momenty A dają ten SOP, kiedy fundamentalnie świece pokazują duży wzrost akceleracji od jakiegoś tam wsparcia oporu, przykładowo bardzo istotnego na D1, tak?
Mhm.
To nie musi być zmiana trendu, która tutaj w punkcie J będziesz odbierał tysiące pipsów i laury, nie?
Tak, tak, tu na wzrosty i tu, żeby to mówić o klasycznym SOP-ie, to jest to za wcześnie. Musiałby być jeszcze jeden duży bar wzrostowy.
Tak. Ja nie byłem w tej sytuacji, więc nie widzę dynamiki ceny, ani co się dzieje, ani jakie ważne wsparcie opór był. Nawet ledwo widzę, to jest M30, więc to nie jest H4, więc to jest troszeczkę dla mnie, patrząc na sam screen, to by był troszeczkę gambling, czyli hazard, ale znowu nie widzę wsparcia oporu głównego i po prostu ciężko by mi było powiedzieć, tak?
Mhm.
A jak ty jesteś, to jesteś w stanie powiedzieć, że na przykład to był ważne wsparcie opór, że tutaj właśnie opłacało się takie wejście zrobić szybkie, tak?
Mhm. Rozumiem. I to jest właśnie kontynuacja tego. Cofnęło mnie tu i zamknęło na BE. Jak widziałem, że już zaczyna spadać, tak, jak zaczęło spadać, to przestawiłem to na BE.
Aha, na 0. Tak. Czyli troszeczkę za mało było przesłanek, że ten ruch się wykonuje chociażby do połowy, nie? I po prostu cofnęło cię, zabrakło, czyli to wtedy ja nazywam takim gamblingiem, nie?
Mhm.
Że widzimy odwrót, na sam odwrót możemy otwierać pozycję, ale to nie o to chodzi, nie?
Mhm.
Że jest sam odwrót i nie ma kontynuacji, nie ma tego naporu, nie ma jakichś danych albo nie ma ważnego wsparcia oporu, to rynek właśnie może wykonać flagę i dalej lepszy moment spadkowy wykonać, bo nie ma tego ciągnienia, nie?
Tak. Mhm.
Tutaj widzę, to jest bardzo podobny przykład. Generalnie widzę ogólnie zachowania spadkowe na rynku i widzę niedużych, czy 1,5, 2 na 5 kupujących, widzę kontynuację i widzę wejście w rynek, które jest potencjalnie przeciwko rynkowi.
Mhm.
Nie widzę dużego odwrotu też, nie widzę dużych świec, które by uzasadniały wejście w rynek przeciwko pozycjom krótkim, które dominują na rynku. Także to krótko mówiąc wygląda jak trochę lepsza korekta, tak, która na wsparciach oporach pierwszych, drugich albo trzecich wykończy wszystkich leszczy i znowu zacznie spadać.
Mhm. Tak.
To mówię statystycznie.
Mhm.
Dobrze, słuchaj, Piotr, co byś powiedział na to, jakbym zaprosił cię na zajęcia i może nie całe zajęcia byśmy skatowali, ale znowu pół godzinki tego, w jaki sposób rozmawiamy tutaj. To jest Mistrzostwo Świata i jednocześnie zachęcam w projekcie, że jak ktoś chciałby się rozwijać, czy uczyć w przyszłości, to możemy też prowadzić webinary razem, a później też oddelegować część grupy czy część zajęć, żeby ktoś poprowadził. To mówię hobbystycznie do ciebie w tym momencie. Tak.
Znaczy, czy grając na H4 czekamy w poniedziałek na dziewiątą? Że fajny pattern.
H4 to jest za duży spektrum, ale wiadomo, że jak jesteś o 8 godzinie, to będziesz czekał.
Tu mówię ewidentnie, że w poniedziałki godzina 8:30 przed dziewiątą, bo jest fajny pattern, się rysuje, no ale jednak już nie wchodzę o dziewiątej, czy parę minut przed dziewiątą, czy parę minut po dziewiątej, bo to jest za szybko, to już nieraz, zwłaszcza na indeksach i na złocie to niesamowicie czyści.
Tak, tak. Tak, ja wiem, o co pytasz, bo ja te same pytania, wiesz, miałem właśnie 12 lat temu i które mnie nurtowały przez 2-3 lata kolejne, także tak, te H4 nie. Ogólna odpowiedź jest taka, że na H4 nie. Ale jak to będzie 8:30, no to wiadomo, że nie będziemy prowokowali, rozumiesz, ale jak to będzie 6 godzina czy któraś, po to na H4 wyższość tych wykresów odczytujemy w sposób wyższy, żeby wiedzieć, że to jest właśnie wykres H4 i że to jest ich wyższość i że trzeba im tak jakby ufać, a i tak wiemy, że no może się zmienić cokolwiek o tej godzinie przykrej dziewiątej wtedy, jeżeli się to zmienia faktycznie czy agresywnie, nie? Chodzi o to, żeby rozwijać siebie i projekt, czy pieniądze przede wszystkim. Droga jest otwarta, ja do tego zachęcam, jesteśmy bardzo otwarci, wiesz. Nawet jakbyś miał stworzyć swoją grupę i swój rynek w ogóle generować gdzieś, czy nawet szkolenie prowadzić, to też do tego zachęcam. Po to są do tego nasze kursy, żeby, wiesz, uczyć się, ćwiczyć.